To jest niezwykłe, bo puszkowane ryby, a zapach jest zupełnie nieprawdopodobny. Nie wiem do końca, co tutaj mamy, więc poproszę o wyjaśnienie. What do we have here?
Co my tu mamy?
Here we have a very, very special sardine.
Mamy tu wyjątkowe sardynki.
Sardine, as you know, is like the main Portuguese production.
Jak wiesz, jest to flagowy portugalski produkt, puszkowana ryba.
We've been producing this from forever.
Produkujemy je od zawsze.
So this is a very, very special recipe because sardines that were put inside a can and they rested inside the can for the past 2 years.
To wyjątkowa potrawa, ponieważ sardynki, które wkładamy do puszki, leżakują w nich przez 2 lata.
This is kind of like a champagne of
So it's
Coś jak szampan,
sardine.
a little bit like wine.
bardziej jak wino.
Pyszne są, niebywale delikatne, niewyczuwalne zupełnie są ości, w przeciwieństwie do sardynek, które jadłam w Warszawie.
The bones normally melt, and the properties inside the bones, like calcium and other nutrients, are actually transported through the sardine muscle.
Ości naturalnie się rozpuszczają i ich składniki odżywcze, takie jak wapń czy wiele innych, przenikają do mięsa ryby.
It's like a science.
To jak nauka, dokładnie.
It is. It's actually a science. This is mackerel.
To jest makrela.
So delicate, it's
There you put,
Bardzo delikatna,
spicy,
yeah,
pikantna i miękka.
but it's delicate as to the taste. Makrela, która w ogóle nie smakuje rybą, bardzo, bardzo ostra.
it is.
Kto lubi ostre? Tomek? Mm? Tomeczku? <laughs>
Well, the mackerel, it's very popular.
Makrela jest tu bardzo popularna.
It's like one of the top sells.
Jest jedną z najczęściej sprzedawanych ryb.
Portugal today, it's mackerel.
Dziś w Portugalii rządzi makrela.
No wonder, because
Yeah.
Nic dziwnego, nie przepadam za makrelą, bo jest dość intensywna w smaku, ale ta wspaniała.
I usually don't like the mackerel because it's kind of intense in flavor, but this one, beautiful.
Well, this
This salmon?
A to, co łosoś?
one, this is trout, smoked trout.
To jest pstrąg.
It's like a perfect dish for someone in Poland.
Wędzony pstrąg. Wspaniała potrawa dla kogoś z Polski.
Yeah, we were
Tak,
Everybody likes.
trout lovers, <laughs> but we don't can them.
jesteśmy miłośnikami pstrągów, ale nigdy ich nie puszkowaliśmy.
Słuchajcie, pstrąg z puszki jest absolutnie obłędny. Cofam wszelkie swoje uprzedzenia w tym momencie, które miałam uprzednio, jeżeli chodzi o ryby w puszce. Nie wiedziałam, że można w ogóle zamknąć pstrąga w puszce, ale naprawdę ten kolega się tam ewidentnie bardzo dobrze czuje. Że to jest naprawdę genialna ryba.
And one good thing about all of these products is that all of these products go very, very well with beer, with wine.
Dobrą rzeczą w puszkach jest to, że pasują do piwa czy wina. Nie musisz mówić nic więcej.
You don't have to say no more. I've tried, I know.
Spróbowałam i się przekonałam.